Siema, robię ten filmik na mega speedzie, dlatego że są to moje ostatnie godziny bycia niepełnoletnim i chciałbym je jakoś tam fajnie wykorzystać. Krótko, zwięźle i na temat. dwa tysiące czternasty rok to rok... Nie, trzynasty. dwa tysiące trzynasty rok to rok, w którym wszystko się zaczęło. Znalazły mnie osoby, które miały mnie znaleźć. Nagrałem swoją własną płytę. Złotą płytę. Zrobiłem jedną trasę koncertową, zacząłem, zacząłem drugą. Przez, przez ten czas bycia Dawidem, który nagrał płytę, nauczyłem się trochę pokory. Nauczyłem się <clears throat> dystansu, nabrałem dystansu do, do siebie, do świata i do, do ludzi bez własnego życia. Czytajcie hejterów. I obiecuję wam, że ten dwa tysiące czternasty rok nie będzie zmarnowanym rokiem, że będę kontynuował to, co zacząłem, że, że będziemy mieć jeszcze więcej okazji, by siebie zobaczyć, usłyszeć, poczuć. <laughs> I mam nadzieję, że wciąż będziemy sobie pomagać, by osiągnąć to, co chcemy. I tak, i dziękuję mojej rodzinie, moim przyjaciołom, moim znajomym, mojej wytwórni, Igorowi, no i moim fanom. Bo bez was dwa tysiące czternasty rok byłby rokiem... Kolejnym rokiem, dwa tysiące czternasty rok byłby kolejnym rokiem Dawida z marzeniami, z gitarą na y, tym łóżku. A nie Dawidem, który nagra drugą płytę, który mm, zrobi fajnie, faj, fajną, dużą trasę koncertową i po Polsce, i, i trochę wyskoczy do Anglii na miesiąc może. Tak, i dlatego wam dziękuję i mam nadzieję, że będziemy razem jeszcze przez... Nie przez, do końca. Trzymajcie się, otwieram dla was szampana. Nie umiem tego przeczytać, ale wyleję, wyleję na pewno. No. Wasze zdrowie.